Jebać Marianiem za złotówkę będzie. Czekajcie, bo mi się słuchawki zaplątały. Kurwa! Wyjebałbym się. Pierdolę! Porwały się! Słuchawki! To dziwko przez ciebie!
O Jezu, co się stało?
Szybko chodź.
Co się stało?
Po słuchawkach pięknie mówiłem, że chcę nowy sprzęt.
Schudziły się?
Porwało się! Nie widzisz, jak się to urwało? Mówiłem, kurwa, kup mi nowy sprzęt!
Nie krzycz, ludzie, policja będzie zaraz w domu.
Zobacz, kabel cały się urwał. Trzeba to odpiąć.
Jest, ja też się od początku mówię, bądź grzeczny i kup mi nowy sprzęt, bo ja nie wiem, a ty powiesz, że nie masz pieniędzy i co ja zrobię? Przecież cię